Dzisiaj zjem dwa kebaby, najlepiej i najgorzej ocenianego w Gdyni, tylko nie wiem, który jest który, bo to dziewczyna w tajemnicy mi je kupiła, przywiozła, przygotowała i zaraz mi je poda.
Dzień dobry.
Dobry.
Poprosiłabym kebab, mieszane mięso, mieszany sos, cienki.
Rolo.
Tak.
Mieszany jest mięso, mieszany.
I mieszany sos, tak.
Mieszany sos jest czosnek ostry, może być?
Ostry może być, tak.
Czosnek ostry. Tak.
I to wszystko.
Zapakować siatki albo do ręki.
W siatkę na wynos poproszę.
To będzie picie napojem, będzie zestaw kolu.
Nie, nie, nie.
Wszystko?
Wszystko?
21 poproszę, proszę.
Kartą poproszę. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Smacznego, do widzenia, dziękujemy.
Mamy już pierwszego kebaba. Chowam. Jestem już pod drugim kebabem. Kręcą tu 24 na dobę. Opinie 3,5. Dzień dobry. Czy można kartą płacić? Można. Mieszane mięso, mieszany sos, cienki. I to wszystko. Rollo. Mhm. Średni. Dziękuję. Do widzenia. Jest kolejny.
Nie wiem, który jest który, nie? Wiem, że jeden ma ocenę 4,2, a drugi ma ocenę 3,5. Jeśli chodzi o wygląd, no to wygrywa ten od razu dla mnie. Bo tutaj jest pita, tutaj jest to cienkie ciasto, a tutaj jest tortilla, tortilla, tortilla. No zobaczcie go. Ten wygląda nieciekawie, to jest ten śliski placek. Zacznę od tego chyba. Jeden i drugi to jest mięso mieszane, sos mieszany.
Tak.
Dobra. Okej. Smakuje lepiej niż wygląda. Tylko widzę, że jest pomidor, a nie lubię pomidora w kebabie. Chcesz testować? Nie możesz, chyba. Kula mocy, sos nawet spoko, bo lekko jest ostry. Strasznie się rozpada, jest mega słabo zwinięty. Z jednej i z drugiej strony w sumie nie jest zamknięty w ogóle. Jest dziurawy.
To mięso z kurczaka przypomina mi trochę kurczaka z rożna w smaku. Dobra, próbuję tego. To jest raczej faworyt. Nie niuchaj tu, nie niuchaj. One są public dyskusją. Prowokator. No i który jest który? On jest z serem?
Nie wiem.
No zamawiałeś z serem?
Nie.
Dziwny jest. Ma dziwny jakiś taki sos, dziwny posmak. Mięso tutaj jest ewidentnie gorsze. Jest takie bardziej glutowate, żelkowate, a nie mięsne. Myślałem, że będzie lepszy, bo to ciasto mnie tutaj bardziej zachęciło. Ale... No. No. To jest chyba najgorszy kebab z tych wszystkich, które jadłem ostatnio na filmach. Sos ma jakiś dziwny posmak. Mięso ma tragiczną konsystencję, jest takie miękkie, jest takim glutem, jest takim... Jak taki pasztet właśnie. To jest chyba ten kebabowy słynny pasztet. I nie mam ochoty go jeść nawet już. A nie no, jak jakaś mielonka to smakuje. Ten sos też jest dziwny, jakiś żółty sos w ogóle. A. Tutaj mimo, że to mięso przypomina kurczaka z rożna, to i tak jest lepsze niż to. I mimo, że tak się rozpada i tak wygląda, i mimo, że ma tortillę, a nie pitę, czyli cienkie ciasto, to i tak wybieram tego. Chociaż kurwa <laughs> nie wygląda zachęcająco, zobacz. Podoba ci się ten kebab?
Nie bardzo.
Zjadłabyś? Nie? Nie bardzo?
Ale od drugiej strony dobrze wygląda.
No okej. Lepsze mięso, lepszy sos, gorsze ciasto. No ale jednak tego naprawdę, tego nie dokończę. Nie, tu też mi coś nie pasuje. Dokopałem się do tej baraniny, która tutaj jest i jest bardzo podobna do tego pasztetu tutaj. Ogólnie dwa kebaby są słabe. Mimo wszystko wygrywa dla mnie ten. Który jest który?
No jak myślisz?
No nie wiem. Nie wiem. No myślę, że ten ma gorsze opinie. Że ten ma gorsze.
Mhm.
Tak?
Tak.
No i widzicie, kto się zna na kebabach? Nie no, naprawdę kicha. Naprawdę słabiutki kebabik.
Ten też jest kiepski, ale jest lepszy. Spójrzcie, jak wygląda. Zachęca? Nie bardzo.
No może jakby od razu go zjeść po wyjściu z knajpy, to byłoby lepiej.
No dobra, ale ile on był w samochodzie? 20 minut? No to tak jakbyś zamówiła z dostawą, no. Ogólnie są ciepłe. Ale no... No, wziąłem kebab cienki i mam kebab na talerzu, nie? No dobra, no. Dać mu trochę?
Nie dawaj mu nic.
Nic?
Nie dawaj mu tego w tym sosie obleśnym, nie wiadomo co.
Ale on biedny, głodny.
Szymon, przestań. Żaden biedny głodny.
No czyli jednak mam nosa do tych kebabów. A ile w ogóle kosztowały one?
21 ten lepszy, 19 ten gorszy.
Aha, czyli lepszy jest droższy. No dobra, czyli tak w miarę tak jak niby powinno być. Okej. Kebaba by zjadł piesek, tak? Dobra, na razie. Mały update. No niestety mnie dopadło. Nie ma co tu dużo gadać. Czuję się raczej średnio. Wygrałeś, śmieciu, tym razem. Książulo kontra jedzenie. No niestety raz się wygrywa, raz się przegrywa. Nie wiem, czy to ten kebab, czy coś innego. Ale no, zdrówko wariaty. Chyba rzucam tę robotę, bo to nie wiem, czy to w ogóle... Ach, czy to ma sens.